Ponad dwadzieścia milionów wyświetleń na TikToku. Ta sałatka, Zielona Bogini. Dzisiaj w mojej wersji, wersji Kuchni Lidla. Zaczynamy! Kapustę posiekam w kosteczkę, to samo zrobię z ogórkiem i dymką. Jeżeli nie lubicie kapusty, użyjcie kapusty pekińskiej lub innej zielonej sałaty. Ważne, żeby ją po prostu posiekać. Teraz pora na sos, który jest oczywiście wariacją na temat pesto, ale ja go zrobiłam po swojemu. My również stworzyliśmy super przepisy inspirowane TikTokiem. Tutaj macie odwołanie. Szpinak przekładam do blendera. Z powodzeniem może zastąpić go jarmuż. Teraz pora na czosnek. Szalotka, sok z cytryny. Do całości dodaję suszone pomidory. I tak, musi tutaj trafić oliwa. Żeby być w nurcie zero waste, wykorzystam oliwę, która jest w tym słoiku. I suszone pomidory, bo w nich jest smak umami. Słonecznik, bo w naszej strefie najlepiej on smakuje. I na sam koniec sól. Teraz wystarczy, że wszystkie te składniki zmiksuję i połączę z moją sałatką. Zostańcie do końca, bo jeszcze cudowny dodatek. Ta sałatka przypomina guacamole, dosyć konkretne i treściwe, więc dodatkowo podam je z plackami, ale pokroję je w formie nachos. To coś zupełnie innego, gdyż placki włoskie są nieco grubsze od tradycyjnych chipsów kukurydzianych. Wszystko prawie gotowe. Teraz wasza kolej, napiszcie. Ja czytam wszystkie komentarze. Z jakich składników zrobilibyście taką sałatkę? Pora na degustację. To lubię najbardziej. Zresztą wy też. Mmm. Mmm. Mm. To jest naprawdę pyszne. Ta sałatka zasługuje na subskrypcję. Mm. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mm.